Siema widzowie, dzisiaj robimy ocenianie kont w Brawl Stars. No więc co, lecimy do pierwszego konta. Okej, więc miało być jeszcze jedno, ale niestety no nie umiem go znaleźć. Więc lecimy z drugim. Tutaj mamy to konto. Nie wiem. Ogólnie pucharki, no przynajmniej jak na mnie, wysokie. Zwycięska pasa duża, rankingowe też. 2023. Dużo pucharków na Edgarze. Kit Cornelius. Kieł. O. Tutaj widzę postacie w miarę git. Tutaj Byron. Jeśli to oglądasz, to by się przydało Byrona. Byrona. No. Wbić na nim jakieś pucharki. Ale ogólnie to chyba nie wiem. Wydaje mi się, że tak 7 na 10. To lecimy z kolejnym kontem. No i niestety trzeciego konta również mi się nie udało znaleźć. Więc chyba zmieniamy zasady. Teraz jeśli chcecie być w następnym odcinku, to tak, jak macie klub, nie? To tak, pierwsze co piszecie, to swój nick. Drugie wysyłacie znacznik klubu, a trzecie, znaczy no, patrzcie, w pierwszej linii, pierwsza linijka piszecie swój nick, druga linijka piszecie znacznik klubu, czyli to co tutaj macie, no po lewej stronie, a trzecie to, które macie miejsce w klubie. No. Ogólnie bardzo się cieszę, bo widzę, że dużo osób dołącza do Akademii Zielonix Team. Bardzo mnie to cieszy. Oby tak dalej. No więc jeśli chcecie być w następnym odcinku, to piszecie swój nick, znacznik klubu i które macie miejsce w klubie. No więc co, no to było chyba na tyle. Nara.